No słuchaj, on był już z tego znany gdzieś około czasów Pershinga, nawet jak ktoś go odstrzelił, to on i tak wracał i wygrywał.
Adrian!
Się dzieje? Adrian Polak, Polak!
Ten tu chyba ma nerwy ze stali, a on podchodzi do masy i mówi, no i co, Jareczku?
Pokażę wam, że nie jestem tylko chłopaczkiem z ładną buźką, ale facetem z charakterem.
Adi!
Okej, a za którą walkę w organizacji Fame zarobiłeś y, najwięcej?
Za zwrot kosztów.